Wiadomość na ceglanym murze. Kiedyś to były czasy, teraz już nie ma czasów. Tego dnia zgłodniałem, jak to człowiek. Poszedłem do piekarza, kupiłem trzy bułki i po drodze wstąpiłem do spożywczego po paczkę pasty sojowej. Nie jadam mięsa. Wracając do domu, minąłem listonosza. Ukłoniłem się, powiedziałem dzień dobry, jak to nauczyła mnie babka. Zero reakcji. Mój głos odbił się od niego jak muszka na szybie samochodu. Rozmazał wycieraczką tłusty ślad po mych słowach i ruszył przed siebie wzdłuż autostrady życia. Takie czasy, pomyślałem. Każdy wpatrzony w swój mikroświat, zamknięty w ekranie smartfona, że ten zewnętrzny wydaje mu się obcy. Sam w tej chwili poczułem wibrację w kieszeni. Wyciągnąłem telefon i sprawdziłem, co słychać w życiu znajomych, z którymi nie mam kontaktu, a wiem o nich więcej niż o swojej matce, mieszkającej dwie ulice obok. Uderzyłem wtedy głową w ten ceglany mur. Przebiłem się przez rząd niestabilnych cegieł i wylądowałem po drugiej stronie. Oplotły mnie męty czasu i wyrwane wspomnienia, do których tak skrycie pragnąłem wrócić. Zrobiłem krok w przód, wychodząc z wyrwy w murze. Poczułem wtedy ulgę. Świat wokoło wyglądał inaczej, lepiej. Tak jak go zapamiętałem te dwadzieścia lat temu. Więcej drzew, uśmiechów na twarzach ludzi. Serdeczność wypełniała czyste letnie powietrze. Byłem pewien, cofnąłem się w czasie. Ku memu zdziwieniu nie wpadłem w panikę. Wręcz przeciwnie, podskoczyłem z radości. Tak mogę żyć, pomyślałem. Już miałem wracać do domu, gdy zdałem sobie sprawę, że ponownie będę musiał przeciwstawić się tym wszystkim paskudztwom, które czekają mnie i całą ludzkość, w dalszym ciągu pędzącą przed siebie. Spojrzałem za siebie na wyrwę w murze. Poczułem, jak mnie woła. Przypomniałem sobie wtedy, jak babka opowiadała mi, że za jej młodości świat wyglądał lepiej. Życie toczyło się wolniej, ludzie byli serdeczni i mniej skłóceni. Wszedłem do wyrwy i poczułem, jak fragmenty czasu wyłaniają się z bezkresnej pustki, zapraszając mnie do spaceru w rytmie cofających się wskazówek zegara. Wychodząc, poczułem jeszcze większą ulgę I głód. Świat wokoło faktycznie zdawał się przyjemniejszy w odbiorze. Dobrze mi znane aleje wysokich dębów i klonów porastały świeżymi sadzonkami, a szklane giganty z centrum ustąpiły miejsce szarym klocom. Jednak to w dalszym ciągu nie był jeszcze ten świat, o którym słyszałem. Widmo wojny wisiało w powietrzu, a mój głód narastał przez brak produktów sojowych i bezglutenowych w sklepach. Usłyszałem, jak wyrwa w murze ponownie mnie woła. Powiesiłem na jednej cegle tę wiadomość i wszedłem do środka. Siedzę w niej dalej i szukam tych właściwych czasów. Kiedyś to były czasy. Teraz nie ma mnie.